Docieramy, docieramy do lasu. Tutaj gdzieś droga w prawo będzie. Ciemno jest, nie bardzo to widać, ale zaraz tutaj coś zlokalizujemy. Mniej więcej wiem, gdzie to jest, bo już tutaj nie jeden samochód wywiozłem drewna. Ale jest na tyle ciemno. Ja nie mogę sobie włączyć świateł drogowych, bo jadą osobówki, ale to właśnie mi, miją, miną te dwie, to sobie włączymy, jak nie będzie za późno. Ale nie będzie, bo to gdzieś tu jest, o tu właśnie tutaj. Zbierzemy sobie to z lewego pasa, żeby nam tutaj gdzieś nie pociągnęło boku do rowu, żebyśmy nie siedzieli, ale udało się wjechać. No i jesteśmy w lesie. <clears throat> Droga oblodzona, nic nie topnieje, ubity ten śnieg jest taki, że tutaj jest dość ślisko. Szlaban otwarty? Otwarty, no to spoko, możemy jechać. Ostatnio tutaj się zatrzymałem, żeby otworzyć szlaban, bo był zamknięty i mi auto lekko zjechało w prawo na tym lodzie. Też trzeba uważać, by nie pociągnęło w przód na ten szlaban. Dobra, przejechaliśmy, toczymy się dalej. O, tutaj już fajnie na zakręcie nie ma śniegu. To już spoko. Ale tu już jest i to już jest sam lód. Tego może na kamerce tak nie widać, ale wam mówię, że tak jest. A tu już znowu spoko. Teraz by się przydała taka wyższa temperatura i nawet może trochę deszczu, żeby ten śnieg zmyło przy dodatniej temperaturze i wtedy jakby lekko zmroziło, to by się fajnie jeździło. Do załadunku mamy dłużycę. Jest piątek, piąteczek, piątunio. Dzisiaj dwa kurczyki do zrobienia, dwa razy dłużyca. Tylko drugim razem to mamy takie w dwóch, w dwóch nadleśnictwach zbieranie. Najpierw jedziemy do jednego nadleśnictwa, do Koszęcina, tam załadujemy siedemnaście metrów sześciennych dłużycy, a później na drodze powrotnej podjedziemy do nadleśnictwa Świerklaniec i załadujemy kolejne dwanaście kubików. Notabene tam będę doładowywał, tam na tej drodze, gdzie mnie ostatnio zaczęło ściągać i musiałem się mu rozładować, ale to już widzieliście na kanale. No i tutaj na krzyżówce w prawo. Ja już to wszystko wiem, bo ja już tutaj w sumie piąty samochód odbieram.
Tutaj dużo drewna jest, ponieważ tutaj był, był dość wichura taka przeszła w zeszłym roku. E, także bardzo dużo drzew powaliło. No i my to tak wywozimy powoli. Teraz to już nie wiem, teraz to już drewno zrębowe chyba jest, ale tak generalnie tutaj od roku czasu jest duży wywóz, bo tak jak mówię, bardzo dużo drzew tutaj powaliła wichura, wiatr. Być może to nawet nadal to, to, to drewno jest z, z tych wichur, nie wiem, nie dopytywałem. Natomiast wiem, że dużo tutaj drzew leżało. Aby taka droga była w lesie teraz już cały, cały czas, to byłoby spoko. Niech ten śnieg topnieje. No i dojeżdżamy do zrębu. Tutaj na razie to jeszcze jest drewno li-, liściaste, brzoza, ale tutaj za, za zakrętem już będzie nasza sosenka. O, teraz jeszcze kawałek prostej. No i tutaj już mamy nasze drewienko za chwilę. Za tą amboną, nie wiem czy ją widzicie, tutaj po lewej stronie ambona jest. Właśnie się do niej zbliżamy. I tutaj mamy to ładować, ale to zaraz, to, to, to. Tu jest brzoza, tu sosna. Tu też jakoś ta brzoza położona na tą sosnę. A to będzie to, dobra, to jedziemy się tu obrócić na krzyżówkę. Tutaj zaraz mamy krzyżówkę, na której się zawrócimy. Dobra, jest krzyżówka. Trzeba powolutku skręcać, bo tak jak mówię, jest lód. Żeby nas nie pociągnęło tutaj na do przodu do tego małego rowu. Dobra, udało się.
I już jesteśmy zawróceni. Podjeżdżamy pod mgiełkę. A tam już jakiś pracownik idzie. Forwardera bodajże. Wy go chyba nie widzicie, ale ja go widzę. Schował się teraz. Jest godzina szósta piętnaście rano. No, skoro szósta piętnaście, to wiadomo, że rano, nie? <laughs> Ale dobra. No i teraz tak, chyba to ładujemy po prawej. Raczej na pewno. Ale zadzwonimy i się upewnimy. No dobra, stoimy dobrze. Tutaj mamy ładowacz. Także włączamy pompy. Jedna, druga. No i teraz tak, odblokować wózek, hamu-, hamulec na wózku. Tutaj tym grzybkiem. Wejść na żurawia. Tu po lewej widzicie, tu po lewej widzicie drewno, które będziemy ładować. Wysunąć podpory. Włączyć halogeny na żurawiu. Łapiemy wózek za uszy. Zwalniamy hamulec ręczny tutaj na, na żurawiu od wózka. Tu otwieramy kłonicę i wózek zrzucamy. Powoli. O. Wózek zrzucony. Chwilowo go zablokujemy hamulcem tutaj. Zamkniemy kłonicę. Złapiemy sobie tutaj jedną sztukę. Powoli, żeby nam nie podniosło samochodu. Bo teraz tył samochodu jest lekki, bo wózka nie ma, więc żeby go nie podniosło.
O, już mamy. Teraz położyć ją na wózek. O tak. Odblokować hamulec na wózku. I sztuką wypchnąć wózek. Wypychamy na odpowiednią odległość. Gdzie tutaj? Nie wracaj do nas, nie wracaj. Dostosow- dostosowujemy odległość wózka do auta. Yy, odległo, od, odległość wózka od auta dostosowujemy do długości drewna. I rozpoczynamy załadunek. Musimy teraz wziąć takie... Dobra, to jest dłuższa, bo nie widzę, czy one są długie, czy krótkie. <coughs> O, ta jedna akurat jest krótsza. To nie, to później. Tutaj mamy dwie dłuższe, to akurat. Oprzemy sobie na tej sztuce. I pod grzebień. Pod grzebień tutaj na żurawiu i na auto. Tradycyjnie układam pierwsze sztuki na stronę, po której nie ładuję. Po to, że jak ciężar, ciężar żurawia idzie na lewą stronę, żeby ta prawa strona już była bardziej dociążona. I kolejna sztuka. Trochę krzywa, ale to nic. O, znowu jedna krótka. Na razie ją musimy odłożyć. Teraz sobie obrócimy tą sztukę, położymy odziom, czyli grubszą stronę na, na wózku. Ona też nie za długa, ale może starczy. Okej, starczyło. Musi dobrze siedzieć tutaj na, na ławie, żeby nie była za krótka, żeby nie wyjechała później podczas jazdy. I następna.
Można to sobie tak wziąć, o, przybliżyć je i zrobić przeciwwagę na, na sztukach, które już są na aucie. O, i tak, i, i wsunąć na wózek. I już mamy. Tą sobie damy tutaj. A wiecie co, a tą też przesuniemy, bo jest krzywa. Więc nie będzie tutaj na ławie, bo źle będzie wyglądać. Więc te dwie sztuki sobie też tutaj przesuniemy. Dobra. Kolejne trzy sztuki. Z tym, że jedna krótka. Dobra, teraz weźmiemy tą krótką, którą wcześniej odłożyliśmy. I za koleją ładujemy. Kurde, ta też jest krzywa. Też nie może być, bo mi jest taka bananowa trochę. I wystaje poza obrys samochodu. Ta, którą wcześniej wrzuciliśmy. Ta sobie może tutaj iść.
Ale ta tutaj z lewej, nie, znaczy może być, ale musimy ją obrócić. Żeby za, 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 no, żeby była za, że tak powiem, żeby ten banan był w stronę środka samochodu, do wewnątrz, a nie na zewnątrz. Dobra, teraz tutaj przyciskiem, którego nie widzicie, bo jest za ciemno, wysuwamy kłonicę na przyczepie. Dobra, teraz tą krótką sobie tu w środek gdzieś wrzucimy. Jedna kłonica wysunięta, teraz druga. A w międzyczasie ładujemy sztukę na auto, krótką. Dobra, teraz jeszcze wyciągnąć kłonicę tu na aucie. O, tą tutaj. Jest. I kontynuujemy załadunek. Dla początkujących powiem, że jak ktoś zaczyna się bawić przy załadunku drewna, to też musi dużo operować chwytakiem. Lekko go otworzyć, przymknąć, poluzować, żeby nie trzymać na sztywno tej sztuki cały czas. O tak, o teraz sobie lekko poluzuję, przesunę sobie. O, pyk. I znowu poluzuję. I już jest na aucie sztuka.
Kolejne dwie sztuki. O, chyba leśniczy jedzie. Bo generalnie to tutaj jest na tej mygle powinno być około yy, tam chyba trzydziestu pięciu kubików. Ja ładuję dwadzieścia dziewięć. Numery są po kolei, więc ja sobie załaduję, a później po prostu odpiszę mi tam yy, te sześć czy siedem kubików, tak żebym ja miał dwadzieścia dziewięć. Także spokojnie. Jest wszystko pod kontrolą. Zazwyczaj się od razu sztuki spisuje, ale też były... Tam inny samochód musiał wprowadzić do, do lasu. Dlatego ja już zacząłem ładować, bo tu więcej drewna nie ma, jest tylko to. No i tam parę sztuk wcześniej, ale o tamtych nic nie mówimy. To na, na tej mygle było trzydzieści chyba sześć kubików. No to siedem kubików będzie musiał odpisać, bo ja biorę dwadzieścia dziewięć i pół. Kurde, znowu krótka. Dobra, to na razie odłożymy, weźmiemy, albo najpierw tą krótką wrzucimy. O, damy ją tutaj. Ta też pójdzie tutaj na, na kłonicę. Dobra, jeszcze tą sztukę wrzucimy. Poczekamy, żeby to policzyć, ile mamy tych kubików na aucie. Myślę, że już będzie albo tyle, co potrzebuję, czyli dwadzieścia dziewięć i pół około, albo coś w pobliżu. Ładowność mam dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć kubików dokładnie ee, sosny. A tam jedzie forwarder, za chwilę będzie zrywał drewno dalej do drogi.
Dobra, policzone. Jeszcze muszę doładować. Tylko tą brzozę muszę najpierw odrzucić na bok. Ta sosna jest przyciśnięta tą brzozą. Jeszcze ładujemy, bo jeszcze mało. Ale już mamy wszystko policzone. Się okazało, że tutaj nie było trzydzieści siedem kubików, tylko trzydzieści jeden. Więc zostają tylko trzy sztuki, reszta idzie na auto. Panie i panowie, drodzy widzowie, jesteśmy załadowani. To co tak trzepie, tak nie wiem, czy słyszycie, tak uuu. To przez to, że tutaj jest yy, po gąsienicach od, od yy, forwardera ślady zrobione i to zmarzło i teraz tak trzepie całym autem. Taka nierówna droga jest, nie? Nie wiem, czy widzicie na kamerce, ale tutaj na drodze po prawej stronie jest pniak taki, korzeń, trzeba go ominąć. Widzę, że niektórzy na niego wjechali, ale to trzeba być czujny, bo na takim pniaku można oponę rozciąć. Lepiej tutaj lekko po boczem sobie iść, bo jest na tyle miejsca. Bo po najechaniu na takiego pniaka opony nie ma. To trzeba trochę z życiem podejść pod tą góreczkę, bo tak jak mówię, tu jest taki ubity śnieg oblodzony. I jak się zawahamy i za mało gazu damy, to nie wyjedziemy tutaj. Moc, mocno wózkę mu-, muszę sterować, bo te, te łuki takie są, jakie są. No i tu jest taki moment, przy którym trzeba równo trzymać gaz, bo mógłby być problem z podjazdem. Oczywiście teraz na tym, na tym śniegu ubitym.
Ale jak się równo trzyma gaz, to pójdzie. No i tutaj jeszcze ten zakręt pokonać. No bo w zakręt szybko to raczej wejść nie możemy, bo byśmy wylądowali na wprost na tych stosach. Jestem na piątym biegu, zbiję sobie do czwórki i powolutku sobie skręcę, równo trzymając gaz. O, dosteruję wózkiem. No i zakręt pokonany, jeszcze ten łuk pokonamy i wchodzimy znowu na górną skrzynię biegu, na piątkę, bo czwórka to jest trochę za, za niski bieg, żeby tutaj po tym śliskim jechać, bo zaraz będzie kołami boksował. Także musimy dać mu piątkę, żeby go tak trochę przymulić i równo gazu trzymać i będzie ok. Nie za szybko, nie za wolno. Szybko nie możemy, żeby nas, nam przód nie pociągnęło gdzieś do, do, do boku. Ale za wolno też nie możemy jechać, bo, bo się nie pozbieramy pod tą góreczkę. Niby malutka, może na kamerce nawet niewidoczna, ale jednak jak jest taki ubity śnieg, jest lód miejscami, no to jak się nie będzie w miarę rozpędzonym, no to by się nie wyjechało. Ale my wyjechaliśmy, jeszcze nie do końca, ale już tą najgorszą góreczkę, co było najwięcej takiego zlodowatego śniegu, pokonaliśmy. Jeszcze tylko kawałek. Będziemy na asfalcie. Tutaj na tym łuku też jest pniak. Nie wiem, czy go widzicie. Dosłownie o teraz tutaj po prawej. Ostatnie metry. Jesteśmy na asfalcie. Teraz tutaj nie ma problemu z wyjazdem na, na drogę. Ale powiem wam, tutaj był problem, bo tu jest tak pod górkę. Przed samym wjazdem na asfalt. Po lewej, po prawej stronie są krzaki. I nic nie było widać, czy można było wyjechać. I jak się tutaj zatrzymał samochód pod tą góreczkę, to już później nie mógł ruszyć. Ale teraz już na szczęście tutaj nie ma śniegu z lodem, więc sobie ruszymy bez problemu. O!